Uwielbia się uśmiechać. Horror, demo. Uuu.
Chodź do półka.
Hide behind półka, szybko. Behind półka. Coś biegnie. Jesteśmy za...
Za szafką.
Jesteśmy behind półka.
A to nie jest szafka.
No to chyba odchodź. To wychodź.
To?
Albo nie wychodź, nie wiem.
Nie, bo się boi.
Ja się boję. <laughs> Dobra, wychodzimy. Dobra, nie mógł, zabije nas coś jakby. Pff. Halo.
Halo.
Dołączy do mnie na Robloxie, musimy przejść grę. Tym razem nie możemy wychodzić. Jak jest napisane, chowaj się.
Dobra. Wiesz, co piję?
Buble.
Tak. Czekaj na mnie, nie bądź taki szybki.
Tak, zaraz zostaniesz przeteleportowany. Okej. Niski kluczyk, trochę się przestraszyłem. No przecież... A nie wiem.
Co się stało?
Co taka wolna?
No bo piję. Wow, coś stoi. A, to miałem one się ruszały, bo nie pamiętam.
Ja to...
Za głośno!
No to jest horror.
Już mówił iść. A ty też nie pamiętam o tym. Nie pamiętam tego.
No i co?
No i co?
Notuj to. Źle.
Jak źle? Czekaj. Ja się na przykład bałam manekinów, a ty chyba idziesz w odwrotną stronę.
O, dobra, uciekamy. I tym razem nie wychodzimy z niej dla beki.
Nie wychodzimy?
Nie. Co?
Buu! Wystraszyłeś się. Kupon!
Co? To leci do filmu. To leci do filmu.
Nie. O, Esa. Jest.
Ja widzę, jak z nieba, nie ma.
Kurde, spadłem. A taka muzyczka się odpala.
Co?
Taka muzyczka się odpala. Troszkę się przestraszyłem.
O kurde.
Co? O ja PD 9.
No.
Dawaj. Dawaj.
Ej, nie działa.
Okej. Dobra, tu będzie jumpscare, widzisz to? Widzisz ten jumpscare?
Nie będzie. Znaczy, nie jest moja wina, że jestem chory. Nigdy nie zostanie skończona, skoro mam 4-5 lat.
Nie ma ziomek, który zrobił tę grę, ma w ulubionych Escape Among Us Obby, nie?